To pierwszy gwizdek sędziego Andrzeja Łukasiewicza z Warszawy, i który rozpoczął spotkanie MG MZKS Kozienice Hetman Białystok. No, w tym meczu nie ma co ukrywać, zdecydowanym faworytem była drużyna z naszego miasta. Powód oczywiście dużo wyższa pozycja w tabeli, a Hetman Białystok to już pewny spadkowicz, który pogodził się już z degradacją do czwartej ligi. Kibice zastanawiają się tylko nad rozmiarami zwycięstwa, ile bramek zdołają strzelić nasi napastnicy najsłabszej drużynie tej klasy rozgrywkowej. Jak się jednak okaże, teoria nie zawsze pokrywa się z praktyką. Oto 10. minuta spotkania, dośrodkowanie z lewej strony i z prawej strony oczywiście, jakże niewiele brakowało, ale to była jedna z nielicznych naszych sytuacji na zdobycie bramek. A Hetman o dziwo zobaczył, że nasi zawodnicy nie są w tym dniu najlepiej dysponowani, wcale nie ograniczał się do obrony, a wręcz przeciwnie, niejednokrotnie przedzierał się na nasze pole karne i próbował atakować. Chociażby jak w tym miejscu bardzo mocno strzelał Mariusz Kulchawik i całe szczęście dla nas, że nad poprzeczką. Nasze ataki mało skoordynowane, tak jak chociażby ten Sykuła, strzał po ziemi, piłka wypada bramkarzowi, no i dobitka Wojciecha Paprockiego dosłownie z 5 metrów nie trafił do ponad 7-metrowej bramki, a trafił w poprzeczkę. I była to chyba jedna z ostatnich okazji na zdobycie bramki w tym spotkaniu przez nasz zespół. A oto kontra naszych gości z Białegostoku. Uderzenie tam, piłka ucieka jeszcze Danielowi Iwanowskiemu, ale opanował ją. Pierwsza połowa bezbramkowo się kończy, a to już druga część spotkania. Gra toczy się w tej drugiej części w większości na środku boiska. Nasi zawodnicy atakują, ale czynią to bardzo nieporadnie. Natomiast kontry gości są bardzo groźne. W ogóle nie widać różnicy, jaka dzieli obydwa zespoły. I tu znów bardzo niebezpiecznie i kapitalna obrona Daniela Iwanowskiego. Daniel Iwanowski uchronił nam w tym spotkaniu punkty i jemu zawdzięczamy, że nie przegraliśmy w Kozienicach. A teraz znów niebezpiecznie, tym razem Robert Speichler próbował zaskoczyć naszego bramkarza. W odpowiedzi rzut wolny będzie Zbigniew Wachowicz lewą nogą.
Ale piłka tam odbija się od bramkarza. Zamieszanie, olbrzymie zamieszanie pod bramką gości, ale niestety niewiele to żadnych nie przynosi rezultatów. A to 82. minuta meczu. Pierwszy raz w tym roku na boisku pojawił się Grzegorz Serebak, witany gromkimi brawami. Trener Makowiecki liczył, że może pan Grzegorz uratuje twarz naszemu zespołowi, ale niestety w tym dniu kibice z Kozienic nie obejrzeli żadnej bramki w wykonaniu żółto-zielonych. Teraz potworne zamieszanie również na polu karnym, ale kończy się to strzałem obok. Piłka wychodzi obok słupka, a to już jedna dosłownie z ostatnich akcji w tym spotkaniu. Już się naprawdę niewiele zmieni i Hetman wywozi punkt z Kozienic. Kozienice Hetman 0-0.